O, o kurwa, o! Nie, a! Dobra, idę do centrum, spróbuję jakoś przebrnąć. Nie wiem, jak ja to zrobię. Dobra, w końcu i tak będę musiał iść. O, ale dostał. Masakra. Dobra, idę dalej. U. Dobra, już dostałem, ale takimi odpryskami, nie wiem, czy to się liczy. O, o kurwa, o! Dostałem w dupę, nie? A! A! No nie. Ale dostałem w ucho, to nie było przyjemne. Nie wiem, kto to zrobił, bo by dostał w mordę za to, serio. To akurat było chuj. Muszę się wydostać z centrum wydarzeń, bo jest naprawdę zbyt grubo. Demasiado.